Cześć, tutaj Leszek. Tak sobie wpadłem na pomysł, że skoro ostatnio u mnie ciężko jest z kreatywnością, choć szykuję dosyć trzy fajne, mam nadzieję, materiały wideo w najbliższym czasie. Pytałem Was na Instagramie, czy ten pomysł jest dobry. Chciałem przeczytać Wam jeden rozdział mojej książki, który traktuje o okresie zimowym bez straty formy. Pół godziny ustawienia sprzętu, cały dzień ciszy i teraz zaczęli wiercić. No to uwaga. Przełom jesieni i zimy był dla mnie zawsze najgorszym okresem roku. Zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Najłatwiej jest sobie wtedy odpuścić, wybić się z letniego rytmu. Zarobić dodatkowe kilogramy. Mam za sobą wiele takich okresów, kiedy czułem się niezwykle słaby, bierny. Najchętniej przez 4 miesiące nie wychodziłbym z łóżka. Tak mam teraz. Jednocześnie zauważyłem coraz więcej epizodów nawrotów, ataków paniki, większej podatności na stres oraz apatii. Ten przełom jesienno-zimowy w jakiś sposób odczuwa każdy z nas, tylko z różnym nasileniem. Wspólnym mianownikiem dla nas wszystkich jest po prostu zmniejszona motywacja. Podświadomie włączamy hamulec, ciężej utrzymać zdrowe nawyki żywieniowe, realizować wcześniej założony harmonogram sportowy. Do tego dochodzą względy związane choćby z długością dnia czy aury. <laughs> Dramat. Gdy po powrocie z pracy jest już ciemno i zimno, trudno zamienić garnitur na rower czy strój biegowy. Podobnie w zimie i deszczowe weekendy. Oczywiście można mimo to wyjść z domu i spędzić godzinę lub dwie w plenerze, jednak motywacja jest dużo słabsza, a przyjemność z uprawiania sportu mniejsza. A to też bardzo ważne, tym bardziej jeśli wypracowane efekty fizyczne chcielibyśmy pozostawić na określonym pułapie albo wręcz rozwijać nadal, tkwiąc w dokładnie tym samym rytmie. Niestety zmniejszając liczbę godzin na rowerze, narażamy się na ryzyko ponownego powrotu do złych nawyków, do schematu praca, jedzenie, dom, zyskiwania dodatkowych kilogramów, nieprzestrzegania nowych zasad żywienia. To w pełni normalne, co nie oznacza, że ty też musisz się podporządkowywać wpływowi jesieni czy zimy na zaangażowanie w sport czy zdrowie. To tylko kwestia sposobu patrzenia na te nieprzyjemne miesiące, które mogą być też fantastyczną porą na życie w tym samym sportowym trybie, który pomoże nam przezwyciężyć gorsze samopoczucie i zachować balans. Znam mnóstwo osób, które w tym czasie także miały okazję zrzucić mnóstwo kilogramów, pokonać swoje słabości lub wspiąć się na wyżyny formy, kompletnie wbrew temu, co można sobie wyobrażać, myśląc o wiecznej szarudze, deszczu, lodowatym wietrze i słońcu, które operuje jedynie kilka godzin dziennie 5 centymetrów nad horyzontem. Zawsze imponowały mi osoby, które bez względu na to, co za oknami, znajdowały te choćby 5-6 godzin tygodniowo, także zimą.
Ale ja i ty również możemy się nie przejmować tym, jaki jest miesiąc w kalendarzu i być dla nas samych sportowcem całorocznym. Trzeba jedynie zmienić narzędzia lub nasze wyposażenie. Wszystko zależy od determinacji. Wraz z nią uda się znaleźć sposób na pokonanie jesienno-zimowej apatii i lenistwa. Jeśli się temu poddamy, to będziemy mieli idealny pretekst, by odpuścić lub w ogóle nie zaczynać walki o lepszych siebie, podając za powód banalne stwierdzenie w stylu jest za ciemno i za zimno. Jak ja to dobrze znam. Nie znam nikogo, kto by mi imponował swoją formą, a jednocześnie porzucał sport na kilka miesięcy w roku lub przekładał swoje postanowienia na wiosnę. Dlatego ja też nie robię sobie przerwy, zrzucając wszystko na karb aury. Musiałem zrozumieć, że tak się nie da. Poza tym szkoda mi mojej dotychczasowej pracy, którą tak łatwo zaprzepaścić. Przyznam, że wręcz bałem się tego, że po owocnym, pięknym lecie, podczas którego zgubiłem ostatnie nadmiarowe kilogramy, przyjdzie ta okropna jesień, a ja zostanę niewolnikiem czterech ścian. Już nie będzie treningów z kolegami, biegania po słonecznym parku i odliczania godzin do wyjścia z pracy na rower. Zakup trenażera. Najlepsza w życiu inwestycja to był dla mnie domowy kącik treningowy. Mówi się o nim w żargonie kolarskim jaskinia. To miejsce o szerokości metra i długości 2. Podczas miesięcy zimowych spędzam tu przeciętnie od 6 do 10 godzin tygodniowo i realizuję swoje treningi. Zamiast tylnego koła w swoim rowerze mam zainstalowany trenażer, który po połączeniu do komputera dokonuje wirtualizacji. Siedzę na rowerze, pedałuję i pocę się, grając przez internet w grę komputerową. Brzmi abstrakcyjnie, jednak to dla mnie niesamowite źródło zabawy, motywacji i odstresowania. Jak ja się cieszę, że współczesna technika umożliwia takie niesamowite rozwiązania. Do tej pory nie mogę wyjść z podziwu, ile mi to daje motywacji i radości niemal każdego dnia. Wystarczy zamiast lepszego telewizora do domu kupić urządzenie symulujące opór, na którym instalujemy nasz rower. Kupując pierwszy trenażer, nie wierzyłem, że tak bardzo pochłoną mnie zimowe treningi w domu. Naprawdę. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że z punktu widzenia mojego zaangażowania w sport nie ma znaczenia miesiąc w kalendarzu. Gdy jest ciepło, jeżdżę na zewnątrz. Gdy pojawia się chłód albo deszcz, wówczas dokładnie to samo realizuję w mojej jaskini. Przy tej okazji ścigając się ze znajomymi, biorąc udział w licznych ustawkach online. Do tego dochodzi element zdrowej rywalizacji albo wyznaczania sobie nowych celów w postaci wirtualnych gór. Już nawet godzina tego typu aktywności jest w stanie odmienić nasze samopoczucie, przy tym spalając dużo kalorii. Nie zaprzeczam, początkowo wiele osób podchodzi sceptycznie do tego, jak opowiadam o tym, na co pożytkuje okres zimowy. Jednak nie znam nikogo, kto zainwestowałby w zakup trenażera, pojeździł na nim tydzień i stwierdził, że to był zły pomysł.
Wręcz przeciwnie, znam setki pozytywnych przykładów ludzi, którzy zimą z radością wypracowują szczyt formy, chudnąc i mając mniej powodów do narzekań na życie, bo te 2 metry kwadratowe to miejsce ucieczki od wielu problemów. Przestrzeń wolna od stresu, zmartwień, chorób i poczucia beznadziei. Powiedzą wam to początkujący, zaawansowani i profesjonaliści z pierwszych stron magazynów sportowych. Oraz ja, koleś, który jeszcze niedawno ważył 130 kg. Organizacja sportowej przestrzeni w domu. Pamiętam fotoreportaż powstały w dobie światowego lockdownu w 2020 roku. Jego tematem był sport w czasie domowej izolacji. Fotograf pokazywał ludzi, którzy pomimo zakazu uprawiania sportu na świeżym powietrzu realizowali się w domu. Miałem okazję zobaczyć stanowiska ulokowane na balkonie. Ktoś inny aranżował sobie garaż albo fragment kuchni. Był też pokój dziecięcy, a obok łóżeczka, rower, wiatrak i uchwyt na komputer. Pomysłowość jest ograniczona jedynie twoją determinacją. Najłatwiej powiedzieć, że nie ma miejsca w domu. W ogromnej większości przypadków nawet w kawalerce uda się wygospodarować odpowiednią przestrzeń. Istotne, abyśmy czuli się tutaj komfortowo i ograniczyli wpływ naszej pasji na życie sąsiadów. Mówi się bowiem, że trenażer potrafi być głośny i dokuczać naszemu otoczeniu. Z tego względu tak ważne jest ulokowanie go na specjalnej gumowej macie o dużej gęstości. Pozwoli to na zahamowanie ewentualnych drgań, które mogłyby zostać przeniesione do sąsiednich pomieszczeń. To także sposób na zabezpieczenie podłogi przed destruktywnym wpływem potu. Przed nim warto chronić także rower. W sklepach sportowych bez problemu można kupić specjalne osłony zabezpieczające ramę, mostek oraz kierownicę przed agresywnym wpływem soli. Dodatkowo warto mieć zawsze pod ręką ręcznik i chłonną czapkę kolarską na głowie. Naszemu jednośladowi nic się nie stanie na skutek nawet wielu tysięcy kilometrów spędzonych na nim przez nas w domu. Elementem obowiązkowym jest jeszcze wydajny wentylator. Same otwarte okno w większości przypadków nie wystarczy. Konieczny jest ruch powietrza, który ograniczy ilość wydalanego przez nas potu oraz bardzo pozytywnie wpłynie na naszą wydolność w trakcie każdej jazdy. W innym przypadku po kilku minutach pot zaleje nam oczy, będziemy czuć wyraźny dyskomfort, a tętno będzie nieproporcjonalnie wyższe. Najlepiej przed wejściem na trenażer nieco obniżyć temperaturę w pomieszczeniu i od razu uruchomić wentylator. Podobnie jak przy bieganiu zimą, lepiej aby początkowo było nam po prostu za zimno. Po kilku minutach będziemy sobie za to wdzięczni. Dużo także zależy od rodzaju treningu. Podczas leniwego, regeneracyjnego pedałowania nasz organizm będzie wymagać innego chłodzenia niż przy okazji wirtualnego wyścigu czy jazdy po górach na czas. W moim przypadku, chcąc pobijać życiowe rekordy w czterech ścianach, otwieram okno na oścież i uruchamiam wentylator na maksymalną moc, a i tak wszystko wokół jest kompletnie mokre. Ja też się dużo, bardzo dużo pocę przez leki.
Ale o tym zapomniałem dopisać. Wszystko prócz mojego roweru jest mokre. Jest to jednak warunek konieczny, jeśli chce się realizować ambitne cele. Nadmiar ciepła niestety skutecznie ogranicza zdolności organizmu do przekraczania kolejnych granic treningowych. Mam tutaj na myśli to, że często na trenażerze możemy doświadczyć gorszej wydolności tylko i wyłącznie ze względu na to, że jesteśmy źle wentylowani albo jest za ciepło i przez to też można się zrazić. Zdaję sobie sprawę, że sam pomysł zakupu trenażera, czyli nie oszukujmy się, zagracenia domu kolejnym sprzętem, może być powodem nieporozumień z naszymi współdomownikami. Warto jest zatem szczerze porozmawiać, powiedzieć, jak to jest dla nas ważne, co dzięki temu możemy osiągnąć. To nie jest kolejna porcja gotówki utopionej w fanaberii, a sposób na lepszy nastrój każdego dnia, wytrwanie w postanowieniach, dłuższe zdrowe życie, być może zaoszczędzenie pieniędzy na antydepresantach lub lekach na nadciśnienie. Wytłumacz, co dzięki temu osiągniesz. Co będziesz czuł, czuła, jak wpłynie to na twoją przyszłość i marzenia. To niezwykle istotne, ponieważ osoby niezaangażowane w sport i naszą walkę czasami widzą w trenażerze wyłącznie kolejny gadżet zagracający metry przestrzeni. Niekiedy warto wspólnie wybrać się do znajomych, którzy mają taki zestaw u siebie, aby zademonstrować, jak to działa, jak jest to mobilne oraz gdzie można znaleźć ewentualne kompromisy. Wyjściem może być tymczasowe ulokowanie naszego studia, na przykład w salonie, jednak tylko na czas treningu. Złożenie i rozłożenie całości zajmie od 5 do może 10 minut wraz z kalibracją. Wiem, może to być uciążliwe, jednak na tym właśnie polega kompromis. Jest to szansa, że początkowy opór z czasem osłabnie. Być może mąż, żona, mama, brat sami zobaczą w tym szansę i sposób na siebie zimą. Wówczas z dziką satysfakcją powiesz, a nie mówiłem. I znam <laughs> naprawdę bardzo dużo takich przypadków, że żona, która na początku była sceptyczna, w pewnym momencie sama zaczęła jeździć. Ba, kupiła rower i swoje buty. Trenażer to nie rower. Taki podrozdział. Nie słuchałbym też głosów ludzi, którzy będą mówić, że trenażer to nie rower, albo że jest to rozwiązanie dla słabych, bo twardziele jeżdżą przez cały rok na zewnątrz. Tak? 5 razy w tygodniu? Po pracy przez 90 minut, robiąc na przykład treningi interwałowe podczas opadów deszczu albo śniegu, a może jeżdżąc po mokrych i zasolonych asfaltach. Nie wiem, czy to jest aż tak dobry pomysł. Zarówno z punktu widzenia bezpieczeństwa, jak i regularności oraz wpływu zimowych warunków na sprzęt. Jeśli nie mamy trenażera, istnieje większe prawdopodobieństwo, że ograniczymy aktywność sportową do pogodnych zimowych weekendów, skupiając się bardziej na rekreacji niż konsekwentnym paleniu kalorii, dostarczaniu sobie endorfin czy efektywnym rozwoju siły i wydolności.
Tutaj znów warto się odwołać do opinii tych, którzy zdobyli duże doświadczenie w kontrolowaniu swojej wagi, nastroju i formy zimą. Porozmawiaj z osobami, które od kilku lat mają w swoim domu trenażer, czy twierdzą to samo, co przeciwnicy tego typu rozwiązań, dlaczego z niego korzystają i jak wyglądała ich sportowa rutyna zimą, nim podjęły decyzję o stworzeniu u siebie miniaturowego studia treningowego. Warto też znać zdanie triatlonistów albo bardziej zaawansowanych amatorów biorących udział na przykład w wyścigach szosowych i odnoszących w nim sukcesy. Czy oni też uważają, że trenażer jest dla słabych? Najważniejsze to polegać na własnych celach i oczekiwaniach, a nie na poglądach purystów przekonujących nas na siłę, że ich tradycjonalistyczne podejście do kolarstwa jest jedyną drogą do bycia szczęśliwym. Z drugiej strony rozumiem słowa sprzeciwu konserwatystów, dla których niewyobrażalne jest liczenie kilometrów pokonywanych przed monitorem. Mają po prostu inne priorytety, poglądy, które szanuję, choć nie zgadzam się, że wysiłek wkładany w nasz łańcuch w domu jest mniej warty od tego na asfalcie czy w lesie. Oczywiście stacjonarne pedałowanie nie będzie rozwijać naszej techniki jazdy. Owszem, zaadoptujemy nogi do pokonywania stromych, długich wzniesień, jednak nie nauczymy się z nich zjeżdżać w bezpieczny sposób podczas wietrznych dni. Nie oswoimy się z jazdą na tak zwanym kole, nie opanujemy hamowania czy techniki szybkiego i bezpiecznego pokonywania zakrętów. Racja, trenażer pod tym względem nie pomoże nam w poprawianiu samej jazdy od strony praw fizyki, jednak w moim przekonaniu i w oparciu o doświadczenia innych zawodników lepiej posiadać moc ustabilizowaną przez cały rok masę, wydolność i wytrzymałość z brakiem techniki, niż rezygnować z zakupu trenażera i siedzieć bezczynnie w fotelu, odliczając dni do wiosny. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby mieć jednocześnie odpowiednie zaplecze do treningu w domu i uzupełniać go jazdą na zewnątrz, gdy tylko zimowe warunki będą nam na to pozwalały. To idealny kompromis. Przecież nawet po 4 miesiącach ciągłych treningów w domu nie zapominamy o konieczności hamowania, gdy tylko wrócimy na asfalt. Wszystkie odruchy bezwarunkowe są nam tak głęboko zakorzenione w mózgu i układzie nerwowym, że nie musimy się obawiać o to, że wywrócimy się na pierwszym zakręcie albo zapomnimy wypiąć buty z pedałów na pierwszym przystanku. Po prostu będziemy musieli na początku nowego sezonu większą uwagę zwrócić na technikę jazdy w grupie, bardziej uważać podczas pokonywania zakrętu i być niezwykle ostrożni podczas górskich zjazdów. Wówczas warto także porozmawiać z bardziej doświadczonymi kolarzami, którzy przyjrzeli się z boku naszemu torowi jazdy i wyrazili swoje sugestie. Mimo niedoborów techniki będziemy po zimowych miesiącach dysponować tym, co niezwykle istotne: wydolnością, siłą, wytrzymałością i mniejszą liczbą kilogramów. To tak jak w moim przypadku, bardzo dużo schudłem także zimą, albo bardzo dużo nie przytyłem także zimą. Bez tego nikt nawet nie mógłby nam zasugerować zmian w sposobie jazdy, bo nie dalibyśmy rady utrzymać się w grupie.
Oczywiście śmieję się pisząc te słowa, jednak chcę tym sposobem podkreślić, że osoby trenujące regularnie przez cały rok mają zupełnie inny potencjał na początku kolejnego sezonu. Ja też czuję się niezwykle mocny na wiosnę, mocniejszy niż poprzedniej jesieni. Nie dość, że nie straciłem przez ten czas nic z formy, to jeszcze ją zauważalnie dla samego siebie poprawiłem. Trenażer i miesiące zimowe to idealny czas na skrupulatnie wykonywane zadania, mające na celu skupienie się niemal wyłącznie na rozwoju siły i rozładowywaniu stresu. Treningi są krótsze i często bardziej wymagające. W wirtualnym świecie bardzo często biorę udział w wyścigach nazywanych eventami. Opierają się one na rywalizacji lub wręcz przetrwaniu, co również wypowiadam z szyderczym uśmiechem. To naturalny sposób na adaptację swoich nóg, serca, układu krwionośnego do poziomu tych, którzy dziś imponują nam formą. Ja dokładnie miałem tak samo. Jak w realnym świecie. Drugim sposobem są różne plany treningowe dostępne w aplikacjach do jazdy na trenażerze. Od pojedynczych sesji po wielotygodniowe harmonogramy prowadzące nas za rękę dzień po dniu. Bardzo polecam korzystanie z tego typu rozwiązań, które podtrzymują codzienną motywację i najczęściej są układane przez guru kolarstwa szosowego. Przez to są one zbilansowane tak, że z jednej strony dostarczamy naszemu ciału odpowiednich bodźców, z drugiej z mniejszym prawdopodobieństwem doprowadzamy do przetrenowania. Są one też skrojone proporcjonalnie do bieżącej formy za pośrednictwem współczynnika FTP. Przed rozpoczęciem planu dokonujemy za pomocą aplikacji lub komputera rowerowego pomiaru funkcjonalnej mocy progowej i to na jej podstawie optymalizowana jest skala trudności najbliższych treningów. Po kilku tygodniach pracy badanie to jest ponawiane, a następne sesje dostosowywane w oparciu o bieżące postępy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, podczas 4 zimowych miesięcy znacznie poprawimy moc i wytrzymałość, paląc przy tym tysiące kalorii, nie nudząc się i nie narzekając na złe samopoczucie. To naprawdę wciąga, choć zdarzają się momenty, kiedy będziemy przeklinać, jak ja. Jednak wszystkie te krople potu procentują, wszystkie te słowa na K procentują. To także lepsza alternatywa dla liczenia kilometrów, godzin czy kalorii, patrząc w pustą ścianę. Skupiamy się na wykonaniu zadania, a nie na monotonnym kręceniu służącym tylko spalaniu tkanki tłuszczowej lub przejechaniu odpowiedniego dystansu, czytając przy tym książkę. To ja na przykład. Oczywiście można również w ten sposób urozmaicić sobie aktywność fizyczną na trenażerze albo rowerze stacjonarnym. Jednak nie będzie to aż tak efektowne, nawet jeśli nie masz ambicji brania udziału w zawodach albo podnoszenia średnich prędkości. To nie warto inwestować swojego czasu uprawiając sport bez wkładania w to większego wysiłku, zaangażowania także mentalnego.
Piszę o tym znów tylko z tego względu, że ja też miałem taki etap w życiu i bardzo żałuję swojego podejścia. Żałuję chodzenia do klubu z książką i gazetą. To jakby mówienie samemu sobie, że sport jest nudny, a zadanie, które wykonuję, wymaga odciągnięcia od niego uwagi. To jak pisanie książki i oglądanie kątem oka serialu. Moim zdaniem lepiej znaleźć sposób na to, żeby trening stawał się bardziej angażujący, ciekawy, niemonotonny, kojarzył się z czymś pozytywnym. Z pomocą przychodzi wspomniana już technika w postaci aplikacji. Nie wiem, czy uwierzysz, ale ja znam dziesiątki osób, które w jednym z takich programów walczyły przez 2 lata o rower ze świecącymi kołami. Brzmi to abstrakcyjnie, jednak ja sam uległem tej presji i dołączyłem do drużyny jeżdżącej co tydzień jeden i ten sam podjazd tylko po to, aby mieć tę wirtualną maszynę. Do tego dochodzi jeszcze bardzo liczna społeczność. Poznasz mnóstwo osób, a niektóre z tych znajomości przeniosą się do tak zwanego realu. To fascynujące. Dlatego nie warto szukać rozpraszaczy podczas treningu w domu. Koniecznie znajdź sposób na to, aby jazda w czterech ścianach sama w sobie była dla Ciebie ciekawsza. Lekturę książki możesz odłożyć na godziny pełnego odpoczynku albo na dni regeneracji fizycznej. Kolejnym rozdziałem, który jest w tej książce, to jest właśnie dział mówiący o regeneracji i o tym, jak dużo mam z tym problem. Polecam Wam tę książkę. Polecam Wam zostać ze mną, chociaż czasami nie mam weny na to, żeby stworzyć bardzo kreatywne wideo, jednakże wkrótce pojawią się bardzo ciekawi goście, którzy to mogą być dla wielu osób bardzo inspirujące, zwłaszcza zimą, wtedy, kiedy naprawdę niewiele się chce i kiedy to człowiekowi brakuje naprawdę determinacji do tego, żeby coś robić. I ja dokładnie walczę z tym samym i miałem Wam okazję mówić o tym, że w sytuacji, kiedy pojawiają się mniej ciekawsze filmy wideo, właśnie walczę z tym, żeby robić cokolwiek i szukać u siebie tego sposobu. I właśnie tym sposobem dzisiaj było nagranie dla Was tego wideo, tego fragmentu książki. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, mimo że to wideo trwa 20 minut. Dzięki, do zobaczenia, cześć.